Cześć, a więc w tym filmiku pokażę Wam, jak zrobić taką oto piękną bransoletkę z gumek. A więc zaczynajmy. Szydełko ułożyłam w taki sposób, aby mieć do dyspozycji z każdej strony przynajmniej dwa ząbki, a między nimi, żeby była przerwa na bransoletkę. Jeśli nie posiadacie oryginalnego szydełka, w którym można zdejmować elementy, możecie także użyć jakiegoś drewnianej podkładeczki, w którą wbijecie gwoździki. A więc najpierw biorę mój pierwszy kolor i zakładam go w ten sposób, aby tutaj był skrzyżowany. Następnie biorę drugą gumkę i robię to samo na krzyż. Następnie biorę drugi kolor, zakładam podobnie, ale już na wprost. To samo robię z drugiej strony. I dokładam jeszcze trzeci kolor, tak samo jak poprzedni. Moje szydełko wygląda teraz tak. Na każdym ząbku powinny znajdować się trzy gumeczki. To, co teraz musimy zrobić, to wziąć szydełko i ostatnią gumeczkę wziąć na samą górę. Biorę ostatnią i na samą górę. O, w ten sposób. Robię to samo na drugiej stronie. Hop. Teraz jestem gotowa, żeby założyć następny kolor. A więc biorę wszystko w dół i nakładam kolejny kolor. Następnie obkręcam szydełko, biorę gumkę, która jest na samym dole i przewlekam ją na górze. Na górze. To samo z tej strony i z drugiej. Hop. I gotowe. Powtarzajcie ten proces do wtedy, kiedy będziecie mieli już tutaj całą bransoletkę na długość waszej dłoni. Dobrze, a więc teraz pokażę Wam, jak zakończyć. Moja bransoletka jest już dosyć długa, więc pora teraz zakończyć. Więc nakładam gumki.
Tak jak normalnie. Hop. Hop. I teraz, gdy już moje szydełko wygląda w ten sposób, zostały dwie, nie nakładam następnej gumki, tylko dolną gumkę także biorę na górę. Tak, aby została mi tutaj tylko jedna gumka. Następnie biorę klips, którym zakończę moją bransoletkę i zakładam go na gumeczki. Hop, hop. Następne. Następnie zdejmuję całą bransoletkę z szydełka. Odkładam na bok. Teraz biorę tutaj mój pierwszy kolor w ten sposób i także dołączam go do tego klipsa. I bransoletka jest gotowa. Mam nadzieję, że podobał Wam się filmik. Komentujcie, łapkujcie i subskrybujcie. Do zobaczenia. Pa!